Witam Was bardzo serdecznie. Kilkanaście lat temu krążyły takie żarty, że Rysiu Lubicz złapał wieniec na pogrzebie Hanki Mostowiak. Tym razem na pożegnalnej imprezie Elżbiety Chojnickiej w wyliczance raz, dwa, trzy, następna do wyjazdu jesteś ty, zwyciężyła Marta Mostowiak. Dosłownie chwilę po Barbarze Bursztynowicz, oznajmiającej swoje odejście z Klanu, o podobnej decyzji poinformowała Dominika Ostałowska, która po prawie dwudziestu pięciu latach rozstała się z M jak miłość. Twórcy wysłali serialową Martę do Włoch, do syna. Kto ogląda Barwy Szczęścia, ten wie, że Włochy to jest emigracja w jedną stronę, stamtąd się absolutnie nie wraca, więc pożegnaliśmy Martę. W przeciwieństwie do kolegów producentów Klanu, producenci M jak miłość stanęli na wysokości zadania. Marta dostała przepiękne pożegnanie z ogromnym szacunkiem dla samej Dominiki Ostałowskiej, dla postaci Marty i myślę, że dla widzów. Dla widzów, którzy są z serialem od samego początku i myślę, że mogą czuć się usatysfakcjonowani. Zakładam, że wszyscy w jakimś sensie, na jakimś etapie spotkaliście się z M jak miłość i wiecie, co to za twór. No ale kilka słów powiem. Jest to największy sukces Ilony Łepkowskiej, nazywanej królową polskich seriali. I M K to chyba najbardziej znany serial, bijący największe rekordy przez lata, chyba nawet do teraz utrzymujący się w czołówce oglądalności. Nie jest to oczywiście to samo co lata temu, ale jednak nadal jest w tej trójce. No i we wtorek, piętnastego kwietnia, dwójka wyemitowała tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty odcinek sagi rodu Mostowiaków, w którym jedną z Mostowiaczek pożegnaliśmy. No właśnie, bo o tym był ten serial. W przypadku M jak miłość i Klanu Ilona Łepkowska wpadła w pewną pułapkę, której nie ma na przykład przy Barwach Szczęścia, gdzie mamy mieszkańców konkretnego obszaru geograficznego, no, którzy wiadomo, że muszą się zmieniać. Leśna Góra to są losy pracowników szpitala, ich przyjaźń, no, pracownicy też się zmieniają. W przypadku Klanu i Emki mamy do czynienia z serialami o konkretnej rodzinie.
A ciężko wymienić całą rodzinę na innych. W sensie, no ciężko zamienić. Wie, wiecie o co chodzi, nie? No, nie powiesz, ty wchodzisz na miejsce ciotecznego szwagra, bla, bla, bla. No, serial o Mostowiakach to serial o Mostowiakach. I dopóki M jak miłość opowiadało o Mostowiakach, było fenomenem. Później zaczął się upadek serialu, do tego za chwilę przejdę. Yy, ale mamy Barbarę i Lucjana Mostowiaków, którzy są rodzicami czwórki dzieci, Marysi, Marty, Marka i Małgosi. Śledzimy losy ich, ich dzieci, wnuków, z czasem prawnuków. No jest bardzo ciepło, bardzo rodzinnie. Są problemy takie, z jakimi mierzy się chyba każda polska rodzina. Jest spora rozpiętość tematów, no i przede wszystkim jest ta wartość rodziny. No i ten upadek Emki zaczął się wtedy, kiedy serial o Mostowiakach zaczął być serialem o Chodakowskich. No, sorry, producenci, ale bratanek byłego męża któregoś z kolei jednej z córek Mostowiaków to nie jest rodzina Mostowiaków. Ktoś tu musi w końcu głośno powiedzieć. I wątki Chodakowskich zaczęły wypierać wątki Mostowiaków. Mostowiakowie robili za totalne tło, więc aktorzy w końcu zaczęli odchodzić. Jeśli nie było miejsca dla znanych i lubianych postaci, no to po co siedzieć w serialu, który jednak ogranicza, a nie ma nic do zaproponowania. I to nie są moje wymysły, bo o tym bardzo często mówi sama pani Teresa Lipowska w wywiadach. Także no to z samej góry idzie. A ja tak tylko powiem, że gdyby nie pani Lipowska, gdyby nie świętej pamięci pan Pyrkosz, gdyby nie pan Kuszewski czy odchodząca właśnie pani Ostałowska, no to przepraszam bardzo, ale pan Roznerski czy pani Sosna nie mieliby gdzie uprawiać tego swojego pseudoaktorstwa. To oni tworzyli Emkę, to oni odpowie- odpowiadali za jej sukces i myślę, że wielu widzów, większość widzów ogląda to z totalnego przyzwyczajenia i z sentymentu do starych czasów, a nie dlatego, że ten Marcin Chodakowski to jest taki fascynujący. No nie. Może zastanówmy się, co tak naprawdę urzekło Polaków w Emce i w Mostowiakach.
Jeśli macie na ten temat jakąś swoją teorię, to napiszcie w komentarzu, bardzo chętnie podyskutuję. Moim zdaniem jest to rodzina. Polacy są bardzo rodzinnym narodem jednak i pokazanie tego ideału rodziny mocno trafiło w te nasze czułe nuty. I też to, że tam naprawdę każdy mógł znaleźć coś dla siebie. I pielęgniarka Marysia, mieszkająca w małym miasteczku, miał się kto z nią identyfikować. Sędzia Marta Mostowiak, samotnie wychowująca syna, robiąca karierę i jakoś to wszystko łącząca. Wiele było takich osób. Małgosia Mostowiak, największa egoistka serialu, szukająca swojej drogi, głównie swojej, nie licząca się z nikim, no też znalazła swoich odbiorców. Marek Mostowiak, któremu ciągle wiatr w oczy wiał, czarna owca rodziny, no z nim to chyba najbardziej <laughs> się można było identyfikować. Co ciekawe, jego siostrzeniec Paweł Zduński przez długie lata był dokładnie tak samo czarną owcą, a teraz na podobnym poziomie człowiekiem przypałem jest Misiek Zduński, czyli bratanek Pawła. No, idzie to z pokolenia na pokolenie, no nie jest źle. Wspominałam już o tym, ale właśnie mieliśmy życie na wsi, w Grabinie. Mieliśmy życie i problemy na wsi. Prawdziwe problemy na wsi. Mieliśmy życie w małym mieście, w mniejszym mieście, czyli Gródku, w małym mieście Lipnicy, w stolicy, w Warszawie. No, każdy był jakoś reprezentowany. Bohaterowie żyli na różnym poziomie. Nie każdy miał apartament, nie? Nawet rozchwytywana sędzia Marta miała kawalerkę. A w obecnej Emce no każdy jest milionerem i ma wypasioną hawirę. Gdzie tu realizm? Gdzie tu jakaś identyfikacja? Na nich robota czeka po prostu na ulicy, nie? A w starej Emce tak nie było. I właśnie to chyba kupiło ludzi. Na początku Emki Grabina była jakieś dwie godziny drogi od Warszawy. Teraz to jest, nie wiem, niemalże podwarszawska wioska. Przemieszczają się tam na pstryknięcie palcem. No dobra, ponarzekane. M jak Marta. Czyli tytułowe pytanie. Jaki jest sens? No moim zdaniem nie ma. Ale dobra, wiadomo, Emka trwa i trwać ma, bo, bo daje kasę. Ale ja osobiście uważam, że w rankingu tych pożegnań aktorów z M jak miłość, to to pożegnanie z Martą wypadło naprawdę fantastycznie, bardzo wzruszająco. Ogólnie cały wątek Marty, ten ostatni wątek Marty, powrót Jacka, ich ponowny ślub, Ta ponowna miłość, te relacje z Marysią, to wszystko to jest jeden wielki powrót do początków serialu. Tak jakbyśmy znowu oglądali te y, pierwsze sezony, no pierwszy sezon. I to, że Marta wyjeżdża pomóc Łukaszowi, którego wychowała sama, prawda? To, że ma pełną akceptację Jacka, to, że się żegna właśnie z Marysią, że towarzyszy France, żonie Pawła, przy porodzie. Marta zawsze była najbliżej Marysi i jej chłopaków. I przez lata mocno z tego zrezygnowano i w tym ostatnim odcinku ktoś sobie przypomniał, że właśnie ciocia Marta dla Pawła i dla Piotrka to jednak był ktoś bardzo ważny. Takiej decyzji Dominika Ostałowska na pewno nie podjęła z dnia na dzień, więc myślę, że ten powrót Jacka też w jakimś sensie był elementem te, tego pożegnania jej z Emką, żeby Martę zostawić szczęśliwą, spełnioną, trochę zataczającą to koło. I to wyszło naprawdę bardzo pięknie i bardzo wzruszająco. I te wizyty Marty w Grabinie ostatnio, no super po prostu. Zilustrowane tą przefantastyczną muzyką z początku serialu. Kurczę, no naprawdę nieźle to zrobili. Ja jestem pod wrażeniem, naprawdę. No, tak bardzo rodzinnie. No to, za co pokochaliśmy Emkę, było w tym ostatnim odcinku Marty. Chociaż kurczę, tak się zanosiło, że Marysia wreszcie wspomni Krzysztofa. No okej, wiadomo, że on był kompletnym dupkiem, ale no oni w ogóle nie wspominają nikogo zmarłego poza Lucjanem i to, to jest w ogóle mega niewiarygodne. W tym odcinku no można było wspomnieć chociażby Norberta, nie? No, właśnie Krzysztofa, yy, Marysia, yy, tak? Yy, nie wspominając o tym, że w ogóle dzieci Hanki nie wspominają swojej matki. A ona była jedną z najlepszych matek w serialu, mimo to początku, prawda? I bycia czarnym charakterem, bo nie wiem, czy pamiętacie, no Hanka to był najlepszy czarny charakter ever. Ale wracając do Marty, no czuć było, że w tym odcinku coś się zamyka i coś się otwiera. Narodziny dziecka Pawła. I właśnie ta świadomość, że to już jest ten ostatni odcinek z Martą, kurczę, no super. Mimo że ostatnio z doskoku, Marta była jednym z najważniejszych fundamentów Emki. I myślę, że temu nawet jej najwięksi krytycy nie zaprzeczą. I mam nadzieję, że tak to zostawią, że Marta zostanie w tych Włoszech albo wróci i Jacek będzie mówił, co tam słychać, że nie będzie żadnych tam pozaekranowych dram. Niech to zostanie jak jest, Marta na to zasłużyła, myślę, że widzowie też. No dobra, nagadałam się. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym moim odcinku, o pożegnaniu Marty, o samej Emce, czy jest sens to ciągnąć, czy lubicie oglądać, a może już sobie dawno odpuściliście. No, zapraszam do łapkowania, zapraszam do subskrybowania, do komentowania. Zaobserwujcie mnie też na Instagramie i do usłyszenia następnym razem.